Siemaneczko moi drodzy, z tej strony Wnukol i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. I dziś, tak jak widzicie po tytule, pewien gość będzie mi rozkazywał, a jest nim Czapson.
Siema!
No i moi drodzy, tutaj jak widzicie kolega ma potężne konto, ale nam to nie przeszkodzi, żeby dzisiaj oczywiście zdominować i dobrze się bawić.
Tralala.
I jeśli byście chcieli zobaczyć kiedyś Czapsona jeszcze na kanale, to zostawcie lajka, czy oczywiście Czapson, na ile lajków tutaj przyjdziesz jeszcze raz?
Na dobra, robimy to, ja w was wierzę. Tysiąc lajków, to jest tysiąc lajków. Ludzie, tysiąc lajków i ja tu wpadam i... I wpadam.
No i, i może jeszcze tutaj, wiecie, na jednej kamerze <laughs> będziemy. Także kto wie, kto wie.
O, o.
Także mówię, moi drodzy, łapeczkę zostawcie, bo jest to na pewno w naszym zasięgu, jeśli każdy, kto to obejrzy, zostawi. No i cóż, nie przedłużajmy i lecimy do filmu. No dobra, także zaczynając, Czapson, pytanie w sumie pierwsze do ciebie, jak mi rozkazujesz, jaką postacią mam zagrać?
Y, masz wszystkie postacie, tak?
Tak, y, po, znaczy oprócz tej case nowej.
Aha, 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 dobra, no to w takim razie losowanie, losowanie i mój palec zwycięzcy wylosował Miko.
O matko, Miko? No dobra, no przynajmniej będzie ciekawie.
A, a, a.
No ale na tą mapę w sumie nie jest taki najgorszy, dobra. Elegancko tutaj. No i dobra, gotowość klikamy, tak?
Tak jest.
Pamiętaj, ty tutaj rządzisz, co nie? Ja, ja się muszę o wszystko pytać, więc no poczuj, poczuj tą władzę, że tak to nazwę.
Czuję się jak u, u siebie, no.
No, jesteśmy u mnie.
Dzień dobry. Dobra, lecimy.
O, długo graczy dobiera, ale mówię, pewnie tak jak ja, widzowie zastanawiają się, jaki poziom będzie, co nie, patrząc na dwadzieścia dwa i dziewięćdziesiąt tysięcy pucharków.
Po środku, wy... O. Ja mam dwadzieścia dwa pucharki.
Dobra, czy mogę zebrać te skrzynki?
Eee, tak, na początku będę miły. Później się rozkręcę.
Dobra. No to będzie ciekawie.
E, bo ja mam internet z Rosji.
Y,
O, to jest git, jest git, jest git.
y, dobra, czy atakujemy tego gościa?
Nie, tego nie może.
Dobra.
Zaatak... Dobra, daj ci challenge. Musisz sam ich rozwalić. Sam musisz ich, chłopie, rozwalić.
Tą dwójkę?
Tak jest, tak jest, tak jest.
Dobra.
O kurde.
Pa nie, Star Power jeden H P.
O kurde.
Znaczy gadżet, matko.
No i po challenge.
Dobra, to... <laughs> Po challenge'u. To uciekaj chociaż, ja tobie nie rozkazuję, rób co chcesz, co nie, ale ja bym osobiście radził uciekać. Póki się padli, co nie? Nie przeze mnie, ale padli. Więc tak pośrednio można zaliczyć. Dobra.
Myślę, że tak. Dobra, daję ci, chłopie, teraz.
Czekaj, bo on tu... Ojoj. To, to ja tu miałem kierować tylko przy...
A! A!
<laughs> To ja tu kierować miałem, tylko przypomnę, no to się nie popisałem. To jakaś tutaj chyba kara w ogóle, te sta- stardropy są w sklepie dzie- dziesięć darmowych, może, może coś z tymi.
O! Co? Jak w sklepie darmowe dziesięć? Co? Kiedy?
No jest teraz dziesięć darmowych stardropów, to co?
O!
Jakaś...
Ej, to ja też chcę. Ja sobie otworzę, chłopie, u ciebie na odcinku opening mój będzie. Nie no, żartuję. E, dobra, to w takim razie otwieraj. Jeśli, jeśli wypadnie ci, jeśli nie wypadnie ci żaden legendarny, żaden legendarny Star Drop, to w następnej gierce nie możesz zebrać ani jednego Power Cubesa.
Jeśli co? No.
Zero.
O, no to będzie ciekawie, patrząc na to, że rano dzisiaj trafiłem legendarnego, także szczęście chyba wyczerpałem. No i pierwszy rzadki oczywiście, któż by się spodziewał. Drugi rzadki.
O.
Trzeci rzadki, potężne stardropy. O, super rzadki. Dobra, idziemy w górę, idziemy w górę. Ale znowu rzadki.
A ja se, ja se skrzynkę otworzę, co tam nie przeszkadzam ci.
To otwieraj, otwieraj sobie, to może wrzucę widzom też na ekran tw- twoją perspektywę. O, epicki.
Shelly! No dobra.
Epicki, epicki, epicki był jeden, ale to się chyba za dobrze nie skończy.
O.
No się nie skończy, bo właśnie otworzyłem dziesięć i nie ma nic.
O, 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 a ja ci powiem, że ja właśnie trafiłem legendarnego Stardropa. Tu proszę bardzo, moją perspektywę zobaczcie i zobaczcie, co, co z niego trafiam. A trafiłem z niego Nitę.
Ja nie wiem, ale powiem ci tak. Mm, no generalnie jest ciekawie, czy mam zmienić postać, czy cały czas y, grać tą małpą?
Dobra, zmień. I mój palec zwycięzcy teraz losuje następną. Niech będzie Dyna, Dyna, Dyna Mike.
Okej, dobra. Star Power skaczący, rozumiem, co nie?
Tak jest.
No i dobra, moi drodzy, lecimy. Dynamike'iem podejście numer dwa. Próbujemy.
I przypominam, że teraz nie możesz zebrać ani jednego Power Cubesa.
Okej, ja nie mogę, ale ty już tak.
Dokładnie. Ej, chwila! Ale to jak ja będę zbierał, to ty też będziesz dostawał.
No właśnie.
Kur... No i po challenge'u, czyli ja też nie mogę zbierać.
Aha, no to Zero Cube Challenge na Dynamike'u, pozdrawiam. Dobra, czekaj, bo chyba...
Hehe.
Uważaj, nie podnoś, nie podnoś te... Aj, prawie dostał z gadżeta. E, dobra.
Ej, dobra, ta Nita jest...
Nawalamy. Z drugiej strony idą.
Ej, oni się fokusują!
Dostali, dostali. L- Loa ma jeden, Loa ma jeden. sześćset H P ma jeden kolega tutaj.
Ej, ale oni się fokusują, to jest...
No oni na ciebie przyszli, to nie dla ciebie tu przyszli.
No widzowie, no czemu mnie atakujecie?
Dobra, ładuję tego dynam... A, to nie Dynamike, tylko Bibi. No i...
No ja padam od Poisona, moi drodzy. Dobra, y, postawię to na jedną kartę, że tak to ujmę. Czy wyrażę zgodę na to, że wezmę postać, na której mam najmniej pucharków, czyli sześćset. Ale jeśli nie zajmiemy pierwszego miejsca, pierwszego miejsca podkreślam, to zagram postacią, na której mam najwięcej, czyli tysiąc trzysta pucharków.
Okej, w takim razie może tak być, może tak być.
Dobra. Mam nadzieję, że w trakcie gry tylko nie będziesz trollował, jak ja tu będę kierował, co nie? Żeby mi nie przeszkodzić jakoś, bo osobiście wolałbym tą postacią na tysiąc trzysta jednak nie grać.
Hehe, tak, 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 tak.
A ja jeszcze, moi drodzy, nie wiem, co mi... Wnukol, Wnukol montażysta pewnie wam coś tutaj wklei.
Ja wiem.
Ja już się boję co.
I widzowie, suba mu zostawcie. Zostawcie mu suba i mi też możecie zostawić. Tu, tu macie kanał, tu, tu.
No, wrzucę wam w kartę, moi drodzy, i pamiętajcie, gonimy Czapsona, gonimy Czapsona. Ile mamy? osiemdziesiąt tysięcy, żeby go dogonić? Do zrobienia, do zrobienia. Y, możemy zbierać teraz skrzynki?
Możemy, możemy, teraz możemy.
Dobra, no to zbieramy, moi drodzy, skrzynki tu elegancko. Patrzcie to, trzy power cube, co nie? Teraz, teraz to się uda, co nie? Y, dobra, czy możemy atakować?
Dobra. Możemy atakować, ale challenge ode mnie. Stań tutaj, stań koło mnie, stań koło mnie.
Dobra, stoję.
I przez najbliższe trzydzieści sekund nie możesz się ruszać. Nic, atakować, nic, zero. Stop.
Ale to mnie z gry wywali.
No, no to możesz takie pojedyncze ruchy robić, wiesz, takie minimalne.
W sensie takie o, co nie? O.
Tak, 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 tak.
Dobra.
Ja tu muszę, ja tu cię chronię.
Czas start. Dobra. Mam na nagrywaniu ekranu z boku, ale atakować mogę ludzi?
Nie, nie możesz, chłopie.
Nie!
A. He, he. He, he.
He, he. To co, tysiąc trzysta pucharków?
No to... He, he. No, o Jezus, ja zrobiłem, przepraszam.
<laughs> Jak ci mnie szkoda na pewno.
Dobra, dasz radę, bierz tą postać. O kurde.
Dobra, y, to czekaj, to czekaj, patrzę, jakie są w ogóle tryby inne, czy jest jakiś tryb, na którym ta moja postać by się sprawdziła, ale tak średnio jest, widzę.
Jak on to wbił?
Jak ja to wbiłem. Nowy tryb tutaj Brawl Arena, moi drodzy, właśnie kiedy my to nagrywamy, czyli w piątek, wleciał odcinek z najlepszych postaci na ten tryb, więc możecie obczaić.
Polecam.
Poleca Czapson.
Dokładnie.
Tak jak Wojan kiedyś swoje zeszyty.
Dobra.
<laughs> Co?
Nie widziałeś tego? Zeszyty Wojana poleca Wojan?
Chłopie, ja Wojana oglądałem, jak jeszcze w Fortnite grał.
O matko. Ja to kiedyś zatrzymałem się na tym sześć lat temu, pięć jakoś tak. Ale dobra, klikaj tą gotowość.
Gramy.
Patera, teraz będzie oro. Czy mogę używać wszystkich swoich w sensie umiejętności, gadżetów, ulta, star, znaczy Star Powera i tak będę używał, bo to jest wbudowane w postać, ale czy na przykład nie gadżeta, ulta?
Dobra. Stop, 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 stop. Tak, teraz gierka polega na tym, że jeśli nie zajmiemy pierwszego miejsca, to tańczysz na środku pokoju take the L.
Aha. Ej, ej, bo lobby nie jest takie mocne, ty, dobra, robimy to. Ale proszę nie utrudniaj teraz w sensie jakby gry zbytnio w środku, dobra?
A, ja, ja nic nie obiecuję.
No dobra, spróbujemy. Bo to lobby tak serio, szczerze nie wygląda źle, jeśli grałbym tu normalnie bez utrudnień, to byłoby na spokojnie do porobienia, ale... Dawaj, ładujemy go, ładujemy go. Uciekł nam y, do innego wymiaru.
Zniknął. On tu się pojawi. No moje szczęście.
A, dead.
O, o.
Y, uciekamy, uciekaj od nich, bo oni są mocni, bo on go cały czas będzie leczył, jak y, siedzi na nim.
Ja, i tu jest!
U.
O, i dupa, zostałem sam.
Padłem. Dobra, uciekaj, uciekaj, bo Spike na blisko, no to ma w sekundę większy damage niż ja. Ja to jestem bardziej taki na dystans.
Shelly, Shelly, Shelly przez świat. Tra la la la, trala gonią mnie. La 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 la.
Dobra, na spokojnie, na spokojnie.
Wy...
O.
Czemu ja mam Shelly tylko?
Masz jeszcze nitę, ale no na nicie masz pierwszą moc.
Nita!
Dobra, dostał, dostał. Dead.
Ej, bo tu są chłopy i ten. Ja nie chcę ci psuć rozgrywki.
Poczekaj, bo się ze Spike'iem bawię aktualnie.
Ale musisz zebrać teraz tego Power Cubesa, co jest tam w burzy.
Tam.
A, o i tyle. Po challenge'u.
Uważaj, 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 cofnij sobie, cofnij sobie.
Nie, nie, nie.
Żebyś mi tu nie padł. Y, on tu idzie w nas, on tu idzie w nas, więc się szykuj. Pato, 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 teraz, teraz ładuj go. Nice.
O, o kurde. No i...
Spike, jest, jest Spike, Spike jest tam. Pa, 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 ładuję go, ładuję go.
A ja...
Mamy top dwa.
Ja skinąłem.
Dobra, moi drodzy, problemy techniczne zażegnane, ale mamy Star Dropa do otworzenia. To jakaś taka rzadkość tutaj dla ciebie, która by cię najbardziej satysfakcjonowała, Czapson.
No, epicki, epicki, jak będzie epicki, to będzie dobrze.
Jest super rzadki. Prawie epicki, co nie?
O,
Prawie epicki.
metr przed metą poszło się.
Ale poczekaj, bo jest jeszcze drugi z karnetu, co nie? Daj mi jeszcze chwilę, daj chwilę, daj chwilę.
Dobra, dobra.
Kurde, znowu super rzadki.
Uuu.
Ale dobrze mi poszło tą postacią. Widziałeś? Drugie miejsce żeśmy zajęli.
Było dobrze, ale proszę państwa, nie ma zwycięstwa, nie ma zabawy. Teraz proszę ciebie, na moim systemie lo- losowania, żebyś zagrał postacią, która nazywa się... Tu, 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 emocje, emocje, emocje. Jean.
Ginem na tej mapie?
Dobra, jednak nie, jednak fal start.
Chyba że tryb zmienimy. Poczekaj, zobaczę jakie są. Nie, nie ma co, nie ma dzisiaj nic pod Gina tak naprawdę. Dobrego.
Dobra, proszę, proszę cię o zagranie na tej mapie. Bazem.
Bazem? Uuu, dobra, baz, baz może być spoko, baz może być spoko. Dobra, to...
A chciałem powiedzieć, a chciałem powiedzieć Lili.
To baz czy Lili?
Baz, nie zmieniamy.
Dobra, no to lecimy. Stawię tylko gadżeta i możemy lecieć. Próbujemy, moi drodzy, ale widzicie? Drugie miejsce. Z każdą grą jest coraz lepiej. Więc wygramy. Chyba. O, jasna, ciasna. E, tak jakby trafiliśmy na jakiegoś dowolonego youtubera, który wywalił na tą grę dobre parę tysięcy.
Ale to na pewno on?
Na pewno, bo widzę, bo tak jakby tutaj w Brawl Stars masz coś takiego, co się nazywa Sława i chłop ma dosłownie najwyższy level sławy.
Dobra, bratku, w takim razie mamy challenge i to mówię, no do ciebie, ale musisz go zabić.
Pokonamy, tutaj pokażę, który youtuber lepszy, co nie? Polska górą, pan, tyle powiem.
Polska górą!
A dawaj w tych, dawaj w tych, dawaj w tych.
No jak mam dawać, jak mi strzela?
Dostał.
O, dobra. Ej, bo mnie goni jakiś...
Dobra, Edgar, patrz, Edgar, to jest ten youtuber.
Ten, ten Edgar czy ten tu?
Nie, ten tu, ten tu, co we mnie strzela, ta Lola.
Ty, youtuber, youtuber, pa! Jak ci emotkę czerwoną daję, gościu.
Dobra, ej, szczerze, damy radę. On nie, nie wygląda jakoś potężnie, a ja tym bazem jestem w stanie serio tutaj... Dobra, naładuję się, naładuję się, czekaj. Dobra.
Polska górą! E!
Ej, nie, nie ma, nie ma, on nie chciał się sojuszować, nie sojuszujemy się, bo to jest tak jakby nie fair play.
Dokładnie, dokładnie. Tu wnukol musi dostać tego. Supercell Creator.
U, widzę, że zorientowany kolega w temacie, no cztery razy już mnie odrzucili.
<laughs>
Tam trzy.
Ja bym mógł mieć, ale nie nagrywam o Brawl Stars, pozdro.
No ja nagrywam i nie mam. Można to i tak, można i tak. Dobra, dawaj go, dawaj go.
Dobra, go...
Będzie twój pierwszy frag?
Nie no. Edgar to widać, kto nim gra.
E, uwaga, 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 bo tutaj na dole są Edgar z kitem, Edgar z kitem. Na dole trzeba na nich uważać. Bo jak kit w ciebie skoczy, to nie, nie możesz się ruszać, co nie?
Ej, bo oni są na dole, oni są na dole, ty.
No wiem, wiem, wiem.
Jakby tak w nich zaraz wjechać? Bo oni mają jakby ciężką sytuację.
Chłopie, pokonu... O Jezus. Tak.
Ładujemy go. Dawaj, dawaj, dawaj. Padnie Mortis. Dobra, padł. Został ten youtuber.
Ja nic nie widzę.
Ja go biorę, ja go biorę, biorę go. Dobra, pokonałem go.
Jest!
Wykonałem wyzwanie. Wykonałem wyzwanie.
Jest!
Let's go, moi drodzy.
Wykonane wyzwanie. Wykonane.
Glory, glory, Man United.
Dokładnie.
Dobra, to co? Proponuję ostatnią gierkę, więc zaszalej.
Dobrze, w takim razie w tej gierce prawdopodobnie będziemy ostatni. He.
Boję się już.
A więc w tej gierce musisz wziąć. Zacznijmy od takiej rzeczy, wiesz, wiesz, wiesz.
No.
Na początek weź najsłabszą postać, jaka jest w grze, którą, która jest niegrywalna. Po prostu nie da się...
A, niegrywalna, w sensie meta, dobra. No to według ekspertów najbardziej niegrywalnym, przynajmniej do niedawna, nie wiem jak teraz, ale chyba cały czas, jest ten oto gościu.
Nie da się... O, dołk, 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 dołk.
No.
Okej. W takim razie weź dołga i w gierce dostaniesz parę ciekawych zadań.
Dobra, moi drodzy.
Lecimy.
Lecimy, próbujemy.
Masz gadżet, który daje odradzanie się Dołgowi?
W sensie to jest ult, który sprawia, że jak yy, go klikniesz, to jak cię pokonają w ciągu paru sekund, to się odrodzisz.
W takim razie w tym meczu nie możesz użyć ulta.
Okej, dobra. A czy tobie mogę go rzucić? Bo ja tobie mogę go dać.
Yy, tak, mi możesz tylko rzucić, ale sobie nie możesz użyć. Nie możesz.
To patrząc na to, że gram dogiem, to to będzie bardzo trudne, ale <laughs> nie do zrobienia. Dobra, Pat Edgar. To szczerze mam te, wiesz, jakby nawyki już wyrobione, co nie?
No nie, no to, to, to grają jakieś...
dziesięć! dziesięć Maciusie spotkania, ale nie jesteśmy ostatni, jak zakładałeś, patrz to.
Ja tu chciałem takie challenge dawać. I czemu mi za oknem ktoś traktorem jeździ? Nie wytrzymam zaraz.
Czy jest szansa, że zagramy jeszcze raz, ale ja wybiorę postać?
Tak.
Dobra, lecimy. Od razu.
Wow, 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 kit, kit.
Plan jest taki. Mam nadzieję, że zezwolisz. Ładujemy ile wlezie P R Cube'ów, skaczę na ciebie i robimy z ciebie maszynę zniszczenia.
Tak jest.
Chwila prawdy. Lobby zobaczymy. No, pod top dwa szczerze jesteśmy w stanie to zrobić.
Jak my wygramy dzisiaj gierkę, to będzie cud.
To wtedy to widzowie obowiązkowo suba zostawiają na obydwu kanałach. To innej opcji po prostu.
No właśnie, bo ja, bo ja za niedługo filmik będę z horrorków wrzucał, także zapraszam. O, o, o.
Dobra, też dostałem. Poczekaj, bo by się jakiś Power Cube przydał, którego nie mamy.
No nie, no!
Ej, bo tam są te cuby. Ja bym, dobra, nie, nie zbieram ich, bo tam sześć mają. Dobra, e, ja bym proponował tak, wycofać się. Znaleźć jakichś takich ludzi na naszym poziomie.
Ja nie,
Wiesz?
ja nie żyję. O, już żyję.
To teraz już żyjesz.
Dobra, ja potrzebuję kogoś bliziutko, wtedy ładuję w nim.
No musimy się wykampić szczerze, bo... Czekaj, bo tam są ludzie, widzę na górze. Nie wiem tylko, ile mają cubów.
A, a.
Ile cube... O nie, jest Chester, kurde, a ja na niego tak średnio bym powiedział. Ale dobra.
Dobra, bratku, musisz stać w tym krzaku przez dziesięć sekund.
Dobra, stoję tu.
Możesz się ruszać, ale tylko w tym krzaku.
Dobra, pilnuję. Jeszcze pięć. Widzę, widzę, widzę. Jeszcze dwa, jeden.
Ja cię utrudnię, ja tu będę strzelał w ludzi.
Dobra, minęło.
Dobrze. Do, o, jo, jo.
Ja muszę się... Dobra, na szczęście mnie nie trafił gazikiem, bo by było po mnie. Bo ten gazik strasznie długo się utrzymuje.
A, a.
Ale dobra. Jest jeden power cube już na moim koncie. Ej, skoczyć w niego, jak, zanim ty się zrespisz i ulta odpalisz, dawaj. Odpalasz ulta teraz, od razu, szybko, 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 dawaj. Nice!
O.
Masz fraga, brawo!
Yes! Nie! Nie!
Dobra, goni mnie małpa i plan jest taki. On, patrz, on na pewno teraz pato, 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 pół i nie ma.
Wow, wow.
Nie trafił mnie.
Nie. Nie. Jest, odradzam się. Nie.
Patrz, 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 patrz.
Nie.
Patrz!
Wnukol. Wnukol Prime.
Chodź, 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 ładuj, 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 ładuj ją, ładuj. Dawaj, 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 dasz radę.
Nie!
Strzel. Let's go!
Nie!
Let's go, mamy to!
Tańcz zwycięstwa. Dawaj, tańcz tam Elkę. O ja, o ja, ty, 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 ty.
Uff. Udało się. Mamy to. Absolutne kino. Wygraliśmy grę, szczerze nie wierzyłem w nas.
Absolutnie. Ja też. <laughs>
Ale się udało, moi drodzy. Widzicie, jaki z tego morał? Każdy grać w Brawl Stars może.
Never give up. I mam El Primo! Wstaw to, El Primo.
No i cóż, moi drodzy, to chyba byłoby na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Czapson, też mam nadzieję, że się dobrze bawiłeś.
Bardzo dobrze, bardzo fajnie było.
Także tak jak mówił wam Czapson, tysiąc łapek i zapraszam go tu ponownie. Może na jakąś inną grę, na przykład Minecrafta. Zobaczymy. Także subskrybujcie nasze kanały i wbijajcie na Discordy też. Ty masz Discorda, dobrze pamiętam?
Yy, tak, mam.
No to linka też znajdziecie w opisie do wszystkich mediów Czapsona, wiecie, YouTube, TikTok, Instagram i te wszystkie inne będą w opisie. No i do zobaczenia, moi, moi drodzy.
Tak jest.
Cieszę się, że mogłem takiego gościa tutaj gościć i do zobaczenia w kolejnych filmach. Narka!
Siema.